Nowy Jork, 14 października.
No dobra, to ty jesteś Vincent, a ty pewnie jesteś Leo. No dobra, ale ja spotkałem dwóch alimenciarzy. Sorry, dawno się tak nie śmiałem. No to od czego zaczniemy?
Po pierwsze, czemu to jestem? A po drugie, co to za miejsce w ogóle?
To moja firma nazywa się SAI, czyli Stanisław Aliment Industry.
Ale skąd mamy wyczesać pieniądze, jak ja nie mam pracy?
U nas tylko się płaci za likwidowanie delikwentów.
Nie możemy wziąć pożyczki we dwójkę czy coś takiego?
Czeku, jak mi bank już żadnej pożyczki nie chce dać.
Gotówki nie przyjmujemy, tylko czysta likwidacja.
No to jak mamy zlikwidować tych delikwentów?
No jak to jak? Siłą!
Siłą? Aleś wytłumaczył.
No dobra, piszę się na to.
Lepszego wyjścia chyba nie ma.
Dobra, chodźcie, muszę wam coś pokazać. No, ogólnie to jest Harvey, który jest milionerem i ukradł diament. Ogólnie, pojedziecie tam pick-upem. On ogólnie mieszka na Isla Nublar. I no, chyba pytania jakieś są? Nie ma żadnych.
No, chyba ja mam.
Proszę bardzo.
A skąd mamy wziąć broń na Harfiego?
Nie wiem, musicie sobie ogarnąć sami. Ja teraz zmykać, bo nie mam czasu.
No dobra, to gdzie teraz jedziemy?
Nie wiem, na razie musimy czekać na cynk od Stanisława. Możemy na razie pokrążyć sobie po mieście.
Jezu, jak ludzie jeżdżą w tych czasach.
Co prawda, to prawda. Łe, jak się zgarnęli? Bo po mnie przyjechali i zaczęli gadać o jakichś papierkach i w ogóle.
No dobra, w bazie danych znalazłem zamachowca, który zna się z Harvey'm. Musicie go złapać jak najszybciej.
No dobra, ale gdzie mamy go szukać? Jest przecież noc.
Za 5 godzin będzie na Farkudowskiej 1. Planuje zamach na firmę Fortmana. Dobra, chłopaki, ja muszę lecieć, dorwijcie go.
No dobra, nara. Z tego co wiem, jesteśmy co najmniej 4 godziny od Farkładowskiej 1. Dobra, jedźmy.
Jak pan chce zmniejszyć głód w Nowym Jorku?
Wszystkim rozdam złote karty Maka.
Jezu, pan jest zbyt dobrym kandydatem. Głosujemy na pana.
No to jesteśmy.
Jak my niby mamy się tam dostać?
Nie wiem, może cię podsadzę.
Ty mnie pewnie nie utrzymasz.
Ta, no to sprawdźmy. Dawaj, dawaj.
Dobra, jak chcesz. Okej, dobra, już prawie. O, drabina. O,
Jezu, ile tych szczebli. Co ty tak stoisz jak słup?
patrz to.
O cholera.
Co teraz robimy?
Dobra, bądź cicho i chodź za mną.
Jesteś na pozycji?
Tak, jestem na pozycji. Już za chwilę go zdejmę. Bez odbioru.
Tylko nie spudłuj, traf w głowę.
Spokojnie, celuję prosto w czoło.
No dobra, a co teraz?
A teraz trochę zaszpocimy.
Dobra, gotowy?
Jak nigdy wcześniej! Co jest? Bronić tego Fartmana?
Żadnego Fartmana! Mów, gdzie jest Harvey!
No właśnie!
Nie wiem, gdzie jest Harvey, nawet jakbym wiedział, to bym wam nie powiedział.
O kurde, postrzelił go VD. Policja się zjechała! Chodź, uciekamy!
Ale ty marny jesteś.
O, wreszcie się zjawiłeś.
Mam wiadomości od SAI.
Pokazuj, co tam.
Ogólnie chcą cię zlikwidować, niejaki Vincent i Leon.
Dobra, zlikwidować ich jak najszybciej.
Yo, ho, ho!
No, ale szczęście.
Uciekliśmy wreszcie. To było zbyt epickie. Dobra, dopóki nie dzwoni Stanisław, możemy polecić bronię. Znam jednego typa. Ma jakieś tam...
Bronie?
No, i to dobre. Znasz ulicę Firtmanowską 10?
No oczywiście, że znam.
No i spoko. Później trzeba będzie tylko jakiś transport wymyślić. A tak bronię mamy z głowy. Dawaj, dawaj, to już tutaj. Chodź, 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 nie wstydź się. Pedro, to ja, otwieraj. Daj mu chwileczkę.
Nikogo nie ma w domu.
To ja, Leo!
O, siema braciacio, kupę lat. No, a co to za spocicie?
A, to mój kolega, Vincent.
O, witam.
A tu? Siema, nazywam się Michał Pedro. Chcecie może wejść?
Nie, my na chwilę, no.
Chodźcie, chodźcie.
Chodź, chodź.
Ja to co moje amigos was tutaj sprowadza?
No, ogólnie potrzebujemy broń palną. Czy masz jakąś na stanie? Jeszcze?
No może mam coś na stanie, ale na sprzedaż to za dobrą sumę mogę sprzedać.
Za całe 500 000 dolarów.
Co? 500 tysięcy dolarów? Wiecie co? Jestem się później. Ile pokrysek?
<laughs> Jak zawsze.
Co?
No jak to co? Mamy bronię. Jeszcze tylko jakiś transport. Chyba się ogarnie. I będzie git.
Coś ogarnę.
No dobra, chodź zobaczymy te bronie.
Wow, ile tu broni!
Wow. No.
Od czego zaczynamy?
Dawaj te pistolety.
Okej.
Ale fajne.
Wow. Nie widziałem nigdy takiej broni.
Ja też.
Okej. I... Spoko broń.
Wow, ale to ma odrzut.
A co to za perełka?
Ej, no, zobaczmy.
Ciekawe. Z tego na pewno będę musiał strzelać.
No, naprawdę petarda.
Dobra, temu panu już podziękujemy. A co to jest?
To jest chyba karabin snajperski. Przetestuj go.
Dobra, to jak tu się amunicja przeładowuje? I hec. To na pewno przyda się w misji.
No, będziemy mogli kogoś zdjąć z dachu.
Ciekawe. Okej, a co to za walizki?
O, Made in China. To chyba z Tajwanu.
A co to za przecisk?
Wow, ukryty gnacik. Ciekawe.
Jak z Tajwanu to chyba wytrzymałe.
No, kiedyś miałem wazon z Tajwanu. Stłukł się, bo naplułem.
Wow, ale ma to odrzut.
No, naplułem na niego i się nie rozpadł.
A co się stanie, jeżeli klikniemy drugi raz?
Ej, czemu to pika?
Zaczęło pipkać.
Pika, pika, włóż do piekarnika.
To bomba!
O Jezu, Leo, uciekaj!
Rzucaj to!
No witam, witam. Kogo my tu mamy? To nie ten cały Vincent? A kto to taki?
To jest Leo, mój współpracownik.
O, miło poznać.
Ja również.
Okej, to gdzie lecimy?
No, no i Nublar do takiej jednej firmy.
Spoko, dwie osoby tylko.
To.
Dobra, wsiadajcie, chłopaki. Dobra, możemy lecieć?
To naprzód.
Tak, możemy lecieć.
Dobra, lecimy.
Hej, jeżeli zlikwidujemy Harfiego, co będziesz robił?
Mhm. Pójdę do swojego dziecka. Zapewne.
Rozumiem.
Ej, a co w ogóle zrobisz z tą całą gotówką?
Pewnie oddam dla swojego dziecka lub na jakieś organizacje, albo sam sobie wydam na jakieś auto. <laughs>
Czekaj, czekaj, gdzie są nasze bronie?
Zostawiliśmy je w samochodzie.
Jezu Chryste, no i co my teraz zrobimy?
Nie wiem, znajdzie się jakieś, ale chociaż oddamy dla Pedro. Robię gotowy?
Dawaj!
Ho!
O kurde! Wow!
Alex, kto ze mnie? Czekaj, gdzie ta wajcha? Ej, chyba nie ma wajchy!
Szybko!
Czekaj!
There she goes again, the dopest Ethiopian. In other words, she came through exploding in the Dynamite, Napoleon, like sodium mixed with petroleum. Slowly but surely, she was walking toward me. Cut the convo short, 'cause she had.
Czekaj!
Co? Co się stało?
Patrz to.
Ej, a w ogóle po co się tu zatrudniłeś?
A, no wiesz, muszę spłacić alimenty.
A, no,
O kurde, co teraz robimy?
Nie wiem, muszę się chyba
Czekaj, w ogóle ile ty zarabiasz?
No, jakieś 5 zł na godzinę.
przeczołgać. Potem się coś wymyśli.
No nie wiem, czy to bezpieczny plan.
Ile? Tak mało.
Dobra, będę cię chronił.
Nie no, żarcik, astronaucik. Ty w ogóle złapałeś kiedyś jakichś intruzów?
No, kiedyś jednego.
I zrobiłeś mu takie pał-pał?
Nie, to było takie ratatatata.
Imponujące.
Raczej nie inaczej.
A jak tam żonka?
Bratku, przecież ja płacę alimenty.
Dawaj, dawaj.
A no tak.
Nie ma bata, nie umiem się czołgać.
No jak to? To co robimy teraz?
No nie wiem, trzeba było jakoś się zakraść. Obok strażników są drzwi, a potem po cichu ich zlikwidujemy. I potem powiem, co dalej.
Dobra, to ja lecę. O kurde, coś nie wyszło jeszcze raz. O kurde, rzeczywiście. To co tu zrobić?
Ej, a co robisz poza pracą?
O, puszka! Dobra, może rzucę i zwrócę ich uwagę.
A, no wiesz, takie tam niezbyt ciekawe rzeczy robię.
Dobra.
No, w końcu to twoja sprawa, co robisz.
A? Co to za puszka?
To chyba jest doktor Pepper.
Skąd on tu się wziął w ogóle?
No wiesz, automaty się psują, ale nie wystrzeliwują picia.
O cholera!
Ekskluzywnie, i co teraz?
A teraz pobawimy się Fashion Famous. <laughs>
I got a condo in Manhattan. Baby, you and your ass invited. So gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop, pop it for me. Turn around and drop.
O, to chyba to piętro.
Harvey, nie wchodzić.
Tak, to jego biuro.
A co to za stół?
Wypasione!
Ja zaklepuję rewolwer.
Dobra, to ja zaklepuję Lugera.
Tak, na spokojnie. Załatwię to. W własnym czasie, tak. Mhm. Dobrze, bo tutaj mam gości. Zaraz zadzwonię. Spokojnie. Do widzenia.
Co chcecie, chłopaki?
Czerwonego diamentu.
No właśnie, gadaj, gdzie jest diament. Wyskakuj z niego.
A, no gdzieś jest tutaj w tym pomieszczeniu. Na pewno.
Wyciągaj go raz dwa, albo już cię tu nie ma.
No, no, powolutku.
No dobra, jak chcecie.
Nie za szybko.
Ech. Vincent! Chodź na chwilę. Mam diament.
Nie!
No co, teraz mi się nie wywieniesz.
Leo, nie strzelaj! Możesz mnie trafić!
<laughs> Mam Vincenta przy sobie.
Puść Vincenta, ty psychopato!
Nie! Nie, nie, nie strzelaj!
Nie, nie, nie.
Tyle! Nie!
Nie, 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 my się tak nie bawimy.
Leo, nie strzelaj! O kurde, ale oberwał!
Co stoisz jak słup? Bierz diament i wiejemy!
No i już.
Dobra, mamy diament. Co teraz?
Nie wiem, w ogóle to tu musimy znaleźć wyjście.
Nie ma strażników? Co tak podejrzanie?
Cześć, chłopaki!
Nie wiem.
Co jest?
<laughs> Vincent, co się chowacie?
No właśnie. Jak on jeszcze żyje? Myślałem, że w serce go trafiłem.
O, diament mój!
Nie wiem.
<laughs> Nigdzie się nie wyjdziecie! No, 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 wystawiać główki.
Czekaj. Ja się do niego zakradnę. Ty strzelaj!
Dobra.
A wychodzić. Co? Tym? I tak mi to nie przeszkadza. Wyłazić mi stąd. Co jest?
Wreszcie doleciliśmy.
Stać w imieniu prawa!
Co?
Dobra robota, Vincent.
Co to?
Czyń honory.
Co ty wyprawiasz?
Dobrze, dziękuję.
Co ty wyprawiasz w ogóle?
Leo, jesteś aresztowany. Leo, uspokój się, nie musimy tego tak załatwiać.
Jak to tak to załatwiać? Jesteś z policji, Vincent!
No i co z tego, Leo? Wypuść mnie lepiej, bo se kłopotów narobisz.
Nie ma takiej opcji.
Słuchaj, i tak nie mamy diamentu, nie dostaniesz pieniędzy. Poddaj się, będziesz miał mniejszą karę. Policja i tak nas goni. Nie ma sensu uciekać. Po prostu się poddaj.
Dobra, skończ już gadać, bo dostaniesz kulkę w łeb.
Gdzie mnie zawozisz? Chcesz mnie wywieźć w jakiś las, czy co? Co ty chcesz zrobić? Uspokój się.
Najdalej od policji.
To proszę cię bardzo, jedź!
Kurde, dobra. Drzwi. Cholera, zamknięte. Dobra, idę na zaplecze.
Jezu, gdzie my jesteśmy? Gdzie on mnie wywiózł? Dobra, muszę się wyciągać z tego auta. Kurde, co jest? Moja broń? Kurde, głupek by ją zostawił. Dobra, idę za nim. Leo, jeszcze nie wszystko stracone. Pamiętaj, że złapaliśmy największego złoczyńcę.
Co jest z tego? I tak mnie zdradziłeś.
Wracaj tu. Ty kurde, ty. Jeszcze zobaczysz. O, wyłaź.
Kurde.
Ty wyobrażasz. Chodź tu.
Och, o kurde.
O kurde, gdzie on jest? Wracaj, Leo! Leo, chleb! Wracaj tutaj! Co? Nie uciekaj mi! O!
O kurde!
Już miał być. O kurde, co tu zrobić? On odwala! Co jest? Szybko! Co? Kurde, broń? Skąd w sklepie jest broń? Kurde, on się zabija. Leo! Jeszcze nie wszystko stracone! Możesz się poddać!
Nie ma bata! Siedział w więzieniu za w ogóle nie wiadomo co!
Nie no! Z 1,5 roku max!
Da? To jeszcze się przekonamy!
O ty kurde! O! Gdzie on jest?
To koniec, Vincent. Już się nigdy nie spotkamy.
Nie tym razem!
Vincent, coś ty narobił!
A co ty, kurde, ty mogłeś spłacać te alimenty?
Sam mówiłeś, że ta firma to podpucha. Czego kłamiesz?
To było dla dobra społeczeństwa! A ty...
Twój pistolet?
Odpuść sobie, Leo. A ty nigdy go nie zdobędziesz.
Vincent, nie uciekaj! Vincent, nie! Vincent, co ty wyrabiasz? Nie rób tego!
Puść mnie, Leo. To nic nie da. Coś ty narobił.
Ogarnij się, to jeszcze nie koniec.
Żegnaj, Vincent. Fajnie się współpracowało.
Byłeś dobrym partnerem.
I got something burning in my chest. An ocean made of embers, Sun Express. Flickers from a heartbeat that won't change. And when my moment comes, I've set my aim. I know that I'm lucky, yeah, I got it good. Still my body's restless, always on.
Buduję market, no, ale dobra, nie, 3, 4. Nie, jeszcze raz. Strzelaj. Nie, nie, nie.
Wracaj mi tutaj. Co to?
Co wy, attention please. Czy wy też lubicie?
Dawaj tu. Dawaj na ring.
3, 4.
O, dawaj tu. Nie masz ojca. Co to ma być? Co to?
Co jest? Bronicie tego Firtmana?
Kurde, szybko. O, to chyba do Pedra.
Nie, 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 tak się nie bawaj mnie.